Szare chmury wisiały nisko nad Toruniem tego chłodnego październikowego dnia 1798 roku, jakby sama natura przeczuwała tragedię, która miała się rozegrać w murach dworu Opalińskich. Kamienne ściany starożytnej rezydencji, pokryte bluszczem i mchem wieków, skrywały tajemnice, o których mieszkańcy miasta szeptali tylko po cichu, gdy zapadał zmrok. Dwór Opalińskich stał na wzgórzu nad Wisłą już od 3 stuleci, a jego gotyckie wieże i arkadowe dziedzińce były świadkami niezliczonych dramatów szlacheckiej rodziny. Stanisław Opaliński, młody dziedzic fortuny i tytułów, przechadzał się niespokojnie po bibliotece, jego kroki odbijały się echem od kamiennych posadzek. Za kilka dni miał się odbyć jego ślub z Katarzyną Nowak, córką wpływowego kupca z Gdańska, związek, który miał umocnić pozycję rodziny w handlu nad Bałtykiem. Panie Stanisławie, odezwał się stary Jakub, służący, który pamiętał jeszcze dziadka obecnego pana dworu. Wszystko zostało przygotowane na ceremonię. Ksiądz Kowalski już jutro przyjedzie, a goście zaczną przybywać za 2 dni. Stanisław przerwał swój marsz i spojrzał na wiernego sługę. W jego oczach malowało się niepokojenie, które nie uszło uwagi doświadczonego Jakuba. Czy słyszałeś coś o tym, co mówią w mieście? Zapytał Stanisław, spoglądając w stronę okna wychodzącego na cmentarz rodzinny. Jakub zmarszczy się i podszedł bliżej, obniżając głos. O czym konkretnie mówi pan? Stanisław odwrócił się gwałtownie, jego twarz była blada. O Elżbiecie. O tym, co się stało 50 lat temu. Historia Elżbiety Opalińskiej była przekleństwem rodziny, tematem, o którym nie wolno było mówić głośno. 50 lat wcześniej Elżbieta, siostra dziadka Stanisława, miała poślubić francuskiego hrabiego. Jednak w noc przed ślubem odkryto jej romans z młodym organistą z miejscowego kościoła. Skandal wstrząsnął nie tylko rodziną, ale całym miastem. Elżbieta została oskarżona o hańbę rodziny i zgodnie z okrutną tradycją, zamurowana żywcem w krypcie pod dworem. Te opowieści to tylko przesądy, panie, mruknął Jakub, ale jego drżący głos zdradzał, że sam nie był przekonany o prawdziwości swoich słów. Stanisław podszedł do starego portretu wiszącego na ścianie, przedstawiał piękną młodą kobietę o jasnych włosach i smutnych oczach. Elżbieta, szepnął. Czy to możliwe, że jej duch nadal tu jest? W tym momencie przez korytarz przebiegł dziwny dźwięk, jakby ktoś ciągnął łańcuchy po kamiennej posadzce. Obaj mężczyźni zamarli, nasłuchując. Dźwięk powtórzył się, tym razem wydając się pochodzić z podziemi dworu. Jakub pobladł jeszcze bardziej. Panie, może powinniśmy. Nie, przerwał mu stanowczo Stanisław. Za 3 dni będzie mój ślub. Nic nie może go zatrzymać. Katarzyna przyjedzie jutro z rodzicami, a ja nie pozwolę, żeby jakieś urojenia zepsuły najważniejszy dzień w moim życiu.
Jednak gdy zapadł wieczór i dwór pogrążył się w ciszy, Stanisław nie mógł zasnąć. Leżał w swoim łożu, słuchając dziwnych dźwięków dochodzących z podziemi. Czasami wydawało mu się, że słyszy płacz kobiety, czasami szept, który wydawał się wzywać jego imię. Czy to było echo przeszłości, czy może duch Elżbiety próbował go przed czymś ostrzec? Wstał i podszedł do okna. Na cmentarzu rodzinnym, między starymi nagrobkami, dostrzegł białą postać. Kobieta w długiej sukni stała między grobami, jej twarz zwrócona była w stronę dworu. Stanisław przetarł oczy, myśląc, że to złudzenie, ale gdy spojrzał ponownie, postać zniknęła. Tylko chłodny wiatr szumiał między drzewami, niosąc ze sobą zapach wilgoci i próchniejących liści. Tej nocy Stanisław nawet nie próbował spać. Chodził po swoich komnatach, zastanawiając się nad tym, co zobaczył. Czy jego wyobraźnia płatała mu figle, czy może rzeczywiście duch jego przodka próbował mu coś przekazać? Jutro miała przyjechać Katarzyna, piękna dziewczyna, którą pokochał od pierwszego wejrzenia. Ich ślub miał być świętem, a nie tragedią. Ale gdy pierwszy blask świtu oświetlił mury dworu, Stanisław nie mógł pozbyć się uczucia, że coś strasznego się zbliża. W podziemiach dworu, w zagłębieniu kamiennej ściany, gdzieś za grubą warstwą cegieł i zaprawy, spoczywały szczątki Elżbiety Opalińskiej. A może jej duch nadal błąkał się po korytarzach, czekając na moment, gdy będzie mógł pomścić swoją krzywdę? Jeśli chcesz poznać resztę tej mrożącej krew w żyłach historii, zostań z nami i nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych niepokojących opowieści z przeszłości. Następnego dnia, gdy słońce przebijało się przez jesienne chmury, do bramy dworu Opalińskich zajechała elegancka karoca z herbem rodziny Nowak. Z pojazdu wysiadła Katarzyna, młoda kobieta o ciemnych włosach splecionych w kunsztowny kok, ubrana w podróżną suknię z ciemnozielonego aksamitu. Jej oczy, błękitne jak wody Bałtyku, rozglądały się z ciekawością po murach dworu, który miał stać się jej nowym domem. Witaj, moja droga, Stanisław zbiegł po kamiennych schodach, aby powitać swoją narzeczoną. Gdy pocałował jej dłoń, poczuł dziwny chłód przebiegający przez jego ciało, jakby powietrze wokół nich nagle stało się lodowate. Katarzyna uśmiechnęła się, ale w jej oczach dostrzegł cień niepokoju. Stanisławie, czy wszystko w porządku? Wyglądasz na zmęczonego, powiedziała cicho, gdy jej rodzice rozmawiali ze służbą o bagażach. Stanisław próbował się uśmiechnąć, ale nie potrafił ukryć napięcia, które towarzyszyło mu od wczorajszego wieczoru. To tylko przedślubne nerwy, kochanie. Za 2 dni będziemy mężem i żoną, odparł, starając się brzmieć przekonująco. Jednak gdy wprowadzał Katarzynę do dworu, poczuł, że coś się zmieniło.
Korytarze wydawały się ciemniejsze, a powietrze gęstsze. Świece płonęły spokojnie, ale ich światło jakby nie sięgało tak daleko jak zwykle. Wieczorem, podczas uroczystej kolacji na cześć przybyłych gości, atmosfera w jadalni była napięta. Katarzyna siedziała po prawicy Stanisława, próbując prowadzić uprzejmą rozmowę z rodziną, ale zauważyła dziwne spojrzenia służby i niepokojące cienie migające w kątach wysokich okien. Panie Stanisławie, odezwał się Bartosz Nowak, ojciec Katarzyny, słyszeliśmy w drodze ciekawe opowieści o historii tego dworu. Czy to prawda, że... Stanisław gwałtownie odłożył kieliszek z winem, przerywając kupca w pół zdania. Proszę nie wierzyć w ludowe przesądy, panie Nowak. To stary dwór, a ludzie lubią wymyślać historie, powiedział ostro, ale jego głos drżał lekko. Katarzyna spojrzała na niego zaniepokojona. Nigdy wcześniej nie widziała go tak podenerwowanego. Po kolacji, gdy goście rozeszli się do swoich komnat, Katarzyna poprosiła Stanisława o spacer po ogrodzie. Księżyc świecił jasno, oświetlając alejki wysypane żwirem i stare dęby, których gałęzie szumiały na jesiennym wietrze. Stanisławie, coś cię trapi. Powiedz mi, o co chodzi, nalegała, zatrzymując się przy fontannie w centrum ogrodu. Stanisław wahał się przez chwilę, a potem postanowił jej wszystko opowiedzieć. Opowiedział o Elżbiecie, o przekleństwie rodziny, o dziwnych dźwiękach w nocy i białej postaci na cmentarzu. Katarzyna słuchała w milczeniu, jej twarz stawała się coraz błędsza w świetle księżyca. Czy ty w to wierzysz? Zapytała cicho. Stanisław objął ją mocno. Nie wiem. Ale nie chcę, żeby cokolwiek zepsuło nasze szczęście. Kocham cię, Katarzynie, i nic nie powstrzyma mnie przed tym, aby zostać twoim mężem. W tym momencie usłyszeli krzyk dobiegający z dworu. To był przeraźliwy, rozdzierający serce krzyk kobiety. Oboje pobiegli w stronę budynku, gdzie zobaczyli służbę skupioną wokół Marii, jednej z pokojówek. Dziewczyna była blada jak ściana i trzęsła się jak liść. Co się stało? Zapytał ostro Stanisław. Maria z trudem łapała oddech. Widziałam ją, panie. W korytarzu na pierwszym piętrze. Białą kobietę w sukni ślubnej. Szła w stronę krypty, a gdy na nią spojrzałam, obróciła się do mnie. Miała takie straszne, smutne oczy. Całe zgromadzenie zamarło. Katarzyna poczuła, jak krew zastygła jej w żyłach. Krypty? Zapytała słabo. Jakub, stary służący, kiwnął głową. Pod dworem są stare krypty rodzinne, panou. Tam spoczywają wszyscy Opalińscy od wieków. Tam też?
Zaczął cicho Stanisław, ale nie dokończył zdania. Katarzyna zrozumiała bez słów. Tam była zamurowana Elżbieta. Tej nocy nikt w dworze nie spał spokojnie. Katarzyna leżała w swojej komnacie, nasłuchując każdego dźwięku. Czasami wydawało jej się, że słyszy kroki na korytarzu, czasami szept, który brzmiał jak ostrzeżenie. W pewnym momencie usłyszała delikatne pukanie do drzwi. Kto tam? Zapytała cicho, ale nikt nie odpowiedział. Pukanie powtórzyło się, tym razem bardziej natarczywie. Katarzyna wstała i podeszła do drzwi, ale gdy je otworzyła, korytarz był pusty. Tylko chłodny przeciąg przewiewał przez kamienne mury. Nagle poczuła czyjąś obecność za sobą. Obróciła się powoli i zobaczyła odbicie w lustrze. Za nią stała blada kobieta w białej sukni ślubnej, z długimi jasnymi włosami opadającymi na ramiona. Jej oczy były pełne smutku i desperacji. Nie wychodź za niego, szepnął cień w lustrze głosem, który wydawał się pochodzić z innego świata. Nie powtarzaj mojego błędu. On cię zniszczy, tak jak zniszczył mnie. Katarzyna krzyknęła i odwróciła się gwałtownie, ale za nią nikogo nie było. W lustrze widziała teraz tylko swoje przerażone odbicie i pustą komnatę. Czy to był sen, czy halucynacja wywołana stresem? A może duch Elżbiety rzeczywiście próbował ją ostrzec? Reszta nocy minęła w niepokojnym półśnie pełnym koszmarów. Katarzyna śniła o krypcie pod dworem, o zamurowanych ścianach i desperackich krzykach kobiety wzywającej pomocy. Śniła o białej sukni ślubnej, która zamieniała się w całun, i oczach pełnych rozpaczy i żalu. Gdy wstało słońce, Katarzyna wiedziała, że musi podjąć decyzję. Czy ma zaufać ostrzeżeniu ducha, czy też walczyć o swoją miłość do Stanisława? Jutro miał się odbyć ślub, a ona czuła, że stoi na rozdrożu, które określi nie tylko jej przyszłość, ale może także jej życie. Poranek dnia ślubu przywitał dwór Opalińskich gęstą mgłą, która otaczała mur jak całun. Mimo że był to październik, powietrze było niezwykle chłodne, a służba szeptała między sobą, że taka pogoda nie wróży dobrze młodej parze. Katarzyna obudziła się wcześnie, nie mogąc pozbyć się niepokoju, który towarzyszył jej od wczorajszej nocy. W kaplicy dworu, gdzie miała się odbyć ceremonia, ksiądz Kowalski przygotowywał ołtarz. Był to starszy mężczyzna, który służył rodzinie Opalińskich od wielu lat i znał wszystkie jej sekrety. Gdy ustawiał świece i przygotowywał księgi liturgiczne, nie mógł pozbyć się dziwnego uczucia, jakby ktoś mu się przyglądał. Kilka razy obracał się gwałtownie, ale kaplica była pusta. Panie ksiądz, odezwał się Jakub, wchodząc do kaplicy z bukietem białych róż dla ołtarza. Wszystko przygotowane. Goście zaczynają się zbierać w wielkiej sali. Ksiądz Kowalski kiwnął głową, ale jego twarz była poważna. Jakubie, czy ty czujesz coś dziwnego w tym miejscu dzisiaj?
Stary służący zatrzymał się i rozejrzał po kaplicy. Kamienna posadzka, gotyckie łuki, witraże przedstawiające sceny z żywota świętych, wszystko wyglądało jak zawsze, a jednak. Tak, proszę księdza. Jakby ktoś niewidzialny chodził między nami. I ten chłód, to nie jest normalny chłód jesieni. W tym samym czasie, w swoich komnatach, Katarzyna pozwalała pokojówkom przygotować się do ceremonii. Suknia ślubna z białego jedwabiu, ozdobiona perłami i koronkami, była prawdziwym dziełem sztuki. Jednak gdy Katarzyna spojrzała na siebie w lustrze, poczuła dreszcz. Przez chwilę wydawało jej się, że widzi nie siebie, ale inną kobietę, Elżbietę w takiej samej białej sukni, z oczami pełnymi rozpaczy. Pano Katarzyno, czy wszystko w porządku? Zapytała Maria, pokojówka, która poprzedniej nocy widziała ducha. Jej głos był cichy i pełen niepokoju. Katarzyna odwróciła się od lustra i skinęła głową, ale nie była w stanie ukryć swojego napięcia. Mario, powiedz mi szczerze, co wiesz o Elżbiecie Opalińskiej? Pokojówka pobladła i rozejrzała się nerwowo. Paną, lepiej o tym nie rozmawiać, szczególnie dzisiaj. Proszę, nalegała Katarzyna. Muszę wiedzieć. Maria wahała się przez chwilę, a potem opowiedziała cicho, moja babcia służyła tu 50 lat temu. Mówiła, że Elżbieta była najpiękniejszą dziewczyną w całym Toruniu. Ale pokochała nie tego, kogo powinna. Organista z kościoła święta Jakuba, młody mężczyzna o imieniu Adam. Spotykali się potajemnie przez miesiące. Katarzyna słuchała z bijącym sercem. Co się stało? W noc przed ślubem z francuskim hrabią rodzina odkryła ich romans. Znaleziono listy miłosne, a Elżbieta była w ciąży. Słowa Marii uderzyły Katarzynę jak piorun. W ciąży? Pan dziadek Stanisława wpadł w szał. Elżbieta została oskarżona o hańbę rodziny. Według starego prawa rodzinnego mogła zostać ukarana śmiercią. Ale dziadek był okrutny. Kazał ją zamurować żywcem w krypcie, żeby cierpiała za swoje grzechy. W tym momencie do komnaty wszedł Stanisław, ubrany w ceremonialny strój, czarny żupan z błękitnymi szarfami rodzinnymi. Gdy zobaczył bladą twarz Katarzyny, zatrzymał się w progu. Co się dzieje, kochanie? Katarzyna spojrzała na niego z nowym lękiem w oczach. Czy Stanisław był podobny do swojego okrutnego dziadka? Czy miłość mogła przesłonić jej rozsądek? Stanisławie, opowiedz mi prawdę o Elżbiecie. Całą prawdę. Stanisław zasępił się i kazał Marii wyjść. Gdy zostali sami, usiadł naprzeciwko Katarzyny i westchnął ciężko. Nie chciałem cię tym obciążać w dniu naszego ślubu. Zaczął opowiadać o odkryciu romansu, o gniewie dziadka, o okrutnej karze. Ale gdy doszedł do końca, dodał coś, czego Maria nie wiedziała. Elżbieta nie była winna, Katarzyno. To mój dziadek ją zgwałcił.
Organista próbował ją chronić, a oni się pokochali. Dziadek nie mógł znieść, że kobieta, którą zhańbił, znalazła szczęście z kim innym. Zorganizował całą intrygę, żeby ją zniszczyć. Katarzyna poczuła, jak świat wiruje wokół niej. Twój dziadek był potworem, szepnęła. Stanisław kiwnął głową ze smutkiem. Dlatego jego duch nie może zaznać spokoju. A duch Elżbiety, ona próbuje nas ostrzec, że przekleństwo może się powtórzyć. Jakie przekleństwo? Stanisław wstał i podszedł do okna. Każdy mężczyzna z rodziny Opalińskich, który bierze ślub w tym dworze, staje się, zmienia się. Jakby duch dziadka wstępował w niego. Mój ojciec, on też zaczął być okrutny dla mojej matki po ślubie. Zmuszał ją, bił, poniżał. Umarła młodo, złamana. Katarzyna poczuła przerażenie. A ty? Czy ty też się zmienisz? Stanisław odwrócił się do niej, a w jego oczach dostrzegła coś, co ją przeraziło, ciemność, która wcześniej tam nie była. Nie wiem, Katarzyno. Ale kocham cię tak bardzo, że jestem gotów walczyć z każdym przekleństwem. W kaplicy rozległy się dzwony wzywające na ceremonię. Goście już się zgromadzili, a ksiądz czekał przy ołtarzu. Katarzyna stała przed najtrudniejszą decyzją w swoim życiu. Czy powinna zaufać miłości i stanąć do walki z przekleństwem, czy może posłuchać ostrzeżenia ducha Elżbiety i uciec, zanim będzie za późno? Gdy szli korytarzem w stronę kaplicy, powietrze stało się lodowate. Świece na ścianach zaczęły migotać, a z podziemi dobiegał dziwny szum, jakby ktoś szeptał modlitwy za zmarłych. Katarzyna czuła, że duch Elżbiety jest bardzo blisko, próbując jej po raz ostatni coś przekazać. W progu kaplicy zatrzymali się. Przed nimi oczekiwali goście, ksiądz z otwartą księgą i przyszłość pełna niepewności. Czy ślub Katarzyny i Stanisława będzie nowym początkiem, czy powtórzeniem starej tragedii? Kaplica dworu Opalińskich wypełniła się gośćmi, ale atmosfera była daleką od radosnej. Świece płonęły niespokojnie, rzucając tańczące cienie na kamienne ściany, a chłód był tak intensywny, że goście okrywali się pelisami i szalami. Ksiądz Kowalski stał przy ołtarzu z księgą w dłoniach, ale jego twarz była blada i spocona mimo zimna. Katarzyna weszła do kaplicy u boku Stanisława, jej biała suknia szeleściła na kamiennej posadzce. Każdy jej krok wydawał się odbijać echem w ciszy, która zapadła wśród zgromadzonych. Bartosz Nowak, ojciec panny młodej, siedział w pierwszym rzędzie z niepokojącym wyrazem twarzy. Ostatniej nocy także słyszał dziwne dźwięki dobiegające z podziemi dworu. Umiłowani w Chrystusie, zaczął ksiądz Kowalski drżącym głosem, zebraliśmy się tutaj, aby połączyć węzłem małżeńskim Stanisława Opalińskiego i Katarzynę Nowak. W tym momencie wszystkie świece w kaplicy jednocześnie zamigotały, jakby silny wiatr przeszedł przez pomieszczenie, chociaż okna były zamknięte. Stanisław spojrzał na Katarzynę i ścisnął jej dłoń.
Czuł, jak coś dziwnego dzieje się z jego umysłem, myśli, które nie były jego własnymi, zaczynały przeniknąć do jego świadomości. Obrazy okrutnego dziadka, który gwałcił i torturował kobiety, poczucie władzy i dominacji, które nie należało do niego. Stanisławie Opalińskim, kontynuował ksiądz, czy bierzesz sobie Katarzynę Nowak za żonę, aby ją miłować i szanować we wszystkich dniach twojego życia? Stanisław otworzył usta, aby odpowiedzieć, ale słowa, które wyszły, nie były jego własnymi. Biorę ją sobie, aby była moją własnością i słuchała mnie we wszystkim. Goście zamarli w przerażeniu. To nie była tradycyjna formuła ślubna. Katarzyna poczuła, jak jej serce przestaje bić. W oczach Stanisława zobaczyła coś obcego, ciemnego, jakby patrzyła nie na mężczyznę, którego pokochała, ale na kogoś zupełnie innego. W tym momencie temperatura w kaplicy spadła jeszcze bardziej, a z podziemi dobiegł głośny huk, jakby ktoś walił pięściami w kamienne ściany. Wszyscy goście odwrócili się w stronę dźwięku, a niektóre kobiety zaczęły krzyczeć z przerażenia. Duch Elżbiety, szepnął ktoś z tyłu kaplicy. Nagle, w pobliżu ołtarza, zaczęła materializować się biała postać. Elżbieta Opalińska pojawiła się w swojej sukni ślubnej, ale tym razem wszyscy mogli ją zobaczyć. Jej twarz była blada jak marmur, a oczy pełne rozpaczy i gniewu. Nie, krzyknęła duch, wskazując na Stanisława. Nie pozwolę, aby powtórzyła się moja tragedia. Ten mężczyzna nosi w sobie przekleństwo mojego oprawcy. Elżbieta podeszła bliżej, a jej obecność sprawiła, że powietrze stało się tak zimne, że goście widzieli swój oddech. Stanisław patrzył na ducha z wyrazem wściekłości, który nie należał do niego. Ty przeklęta dziwko, zawołał głosem, który brzmiał jak głos jego dziadka. Zniszczyłaś honor naszej rodziny. Należy ci się wieczne potępienie. Katarzyna cofnęła się z przerażeniem. To nie był jej Stanisław. To był człowiek opętany przez ducha okrutnego przodka. Elżbieta zwróciła się do niej z desperacją w oczach. Uciekaj, dziecko. Uciekaj, zanim cię zniszczy, tak jak zniszczył mnie. Ale było już za późno. Stanisław, lub raczej duch jego dziadka w jego ciele, chwycił Katarzynę za ramię z brutalną siłą. Ty będziesz moją żoną i będziesz mi się podporządkowywać. Jeśli spróbujesz mnie zdradzić, jak ona zdradziła naszą rodzinę, czeka cię ten sam los. Ksiądz Kowalski rzucił księgę i zaczął odmawiać egzorcyzmy, ale duch dziadka był zbyt silny. Stanisław ciągnął Katarzynę w stronę wyjścia z kaplicy, ku SCHODOM prowadzącym do podziemnych krypt. Goście rozpierzchali się w panice, krzycząc i módląc się. W podziemiach dworu, pośród starych trumien i kamiennych płyt nagrobnych, znajdowała się ściana, za którą przed 50 laty została zamurowana Elżbieta. Stanisław, opętany przez ducha dziadka, pchał Katarzynę w stronę przygotowanej już niszy w ścianie, jakby ktoś wiedział, że ta scena się powtórzy. Nie możesz tego zrobić, płakała Katarzyna, próbując się wyrwać. Stanisławie, walcz z nim. Wiem, że tam jesteś.
Na chwilę w oczach mężczyzny błysnęło coś znajomego, jakby prawdziwy Stanisław próbował przebić się przez opętanie. Katarzyno! Szepnął słabym głosem. Nie mogę, on jest zbyt silny, kocham cię, przebacz mi. Ale zaraz potem ciemność znów opanowała jego umysł. Zaczął pchać Katarzynę do niszy, podczas gdy Jakub i inni słudzy przynosili cegły i zaprawę. Elżbieta pojawiła się ponownie, tym razem jeszcze wyraźniej. Bracie, krzyknęła do ducha dziadka. Zostaw ją w spokoju. Twoja zemsta powinna się skończyć ze mną. Ale duch dziadka tylko się zaśmiał. Żadna kobieta nie może bezkarnie zhańbić rodu Opalińskich. Ta dziwka pozna ten sam los co ty. Gdy pierwsze cegły zaczęły zamykać niszę, Katarzyna krzyknęła z całych sił: Stanisławie! Jeśli naprawdę mnie kochasz, walcz z nim. Jej krzyk przebił się przez ciemność opętania. Stanisław zatrzymał się na chwilę, a w jego oczach pojawiła się desperacka walka między jego duszą a duchem dziadka. Nie? Wyszeptał, upuszczając cegłę. Nie mogę, nie mogę jej skrzywdzić. Przez moment wydawało się, że miłość zwyciężyła nad przekleństwem. Ale duch dziadka był zbyt potężny. Z dzikim rykiem opętał całkowicie ciało Stanisława. Ostatnie, co Katarzyna zobaczyła, nim cegły całkowicie zamknęły niszę, to twarz Stanisława, jednocześnie pełną miłości i rozpaczy prawdziwego mężczyzny oraz okrutności i nienawiści ducha, który go opanował. Kocham cię, wyszeptała w ciemność, gdy ostatni promień światła zniknął. Tej nocy dwór Opalińskich stał się miejscem podwójnego przekleństwa. Duch Elżbiety zyskał towarzyszkę w swojej wiecznej męce, a Stanisław pozostał żywy, ale na zawsze naznaczony winą i szaleństwem. Mówiono później, że do końca swoich dni chodził po korytarzach dworu, szukając przebaczenia, które nigdy nie mogło przyjść. A w podziemnych kryptach, za dwiema kamiennymi ścianami, spoczywały szczątki dwóch kobiet, które pokochały mężczyzn z przeklętej rodziny i zapłaciły za to najwyższą cenę. Ich duchy błąkają się po dworze do dziś, ostrzegając każdą kobietę, która odważy się przekroczyć próg tego przeklętego miejsca.